Witam serdecznie nie w kolejnym odcinku, a przy okazji małego apelu do słuchaczy i widzów. I od razu przejdę do rzeczy. To ty, droga słuchaczko, i ty, drogi słuchaczu, możesz współtworzyć podcast Poznajemy Nieznane. Jest to bardzo proste. Z chęcią usłyszę wasze propozycje na przyszłe tematy, które chcielibyście, żebym poruszył na tym kanale. Co prawda mam już pewną kolejkę spraw do omówienia, ale już od czasów Pararadia chciałem, żeby była to audycja nie tylko moja, ale przede wszystkim wasza. No i oczywiście czekam na wasze historie, z których mam nadzieję uda się stworzyć nie jeden odcinek. Jeżeli kiedykolwiek w życiu spotkało cię coś dziwnego, tajemniczego czy strasznego, podziel się tym z nami. Jeżeli w twojej rodzinie przekazywana z pokolenia na pokolenie jest historia, która jeży włos na głowie i trudno ją wytłumaczyć, to na takie właśnie czekamy. Jeżeli w miejscu, gdzie mieszkasz, ludzie od lat powtarzają dziwne historie i legendy, to my też chcemy je usłyszeć. Wystarczy, że napiszecie maila na adres poznajemy kropka nieznane małpa gmail kropka com. Podobnie jak legendarny program telewizyjny o tematyce nieznanego, na wasze życzenie zapewniam całkowitą anonimowość, ale dla odmiany moja skrzynka mailowa otwarta jest całą dobę. Zwracam się do Was również z prośbą, która pomoże podcastowi Poznajemy Nieznane dotrzeć do większej ilości słuchaczy i widzów. Wszystkich widzów z serwisu YouTube zapraszam do odszukania i obserwowania Poznajemy Nieznane na Spotify czy Apple Podcasts i odwrotnie. Jeżeli słuchasz nas w aplikacjach podcastowych, zajrzyj na YouTube. W tym miejscu zachęcam Was do zapoznania się ze starszymi materiałami na kanale Poznajemy Nieznane. I na koniec jeszcze mały apel do wszystkich. Wasze subskrypcje, łapki w górę i komentarze na pewno pomogą algorytmom. Statystyki mówią mi jasno, że to nie subskrybenci są najliczniejszą grupą odbiorców, dlatego proszę Was o kliknięcie tego czerwonego przycisku i dzwoneczka, który powiadomi Was o kolejnym odcinku Poznajemy Nieznane Podcast. W kolejce już czekają na Was kolejne odcinki z gośćmi, a w wolnych chwilach pracuję też nad tematami do nagrań w pojedynkę. Już niedługo zmieni się również moje domowe studio i mam nadzieję, że wpłynie to pozytywnie na jakość przyszłych nagrań. Pozdrawiam Was serdecznie i pamiętajcie, to w dużej mierze Wy tworzycie Poznajemy Nieznane.